Paranormalne laboratorium wuja Mecha.
Je, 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 stare baby.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wuja Mechu, witam Was na kanale Polish Ghost Hunters i witam w pierwszym odcinku Paranormalnego Laboratorium Wuja Mecha, e, czyli nowej serii, która powstaje na tym kanale i na tym kanale właśnie w tej serii będziemy sprawdzać różne filmy paranormalne i będziemy dowodzić ich prawdziwości lub ją obalać. Będziemy sprawdzać, czy jest coś, co można racjonalnie wytłumaczyć, czy tego nie idzie. Bo tak jak zawsze powtarzamy, a powtarzałem to kilkukrotnie na filmach, że jeśli mamy do czynienia z czymś niewytłumaczalnym, to możemy mówić, że mamy do czynienia ze zjawiskiem paranormalnym, lecz niekoniecznie musi być to zjawisko paranormalne, bo jest coś, czego nie potrafimy wytłumaczyć. A z reguły i od zarania dziejów ludzie, jeśli nie umieli czegoś wytłumaczyć, yy, przypisywali to nadludzkim mocom. Robili tak Słowianie i na całym świecie wszyscy tak robili. I tak myśleli i do dzisiaj to zostało i do dzisiaj to jest. Także ja w takich odcinkach też będę Was uświadamiał tego, że nie ma się czasami czego bać. Po prostu yy, wyobraźnia czaska nam figle, czasami po prostu jest za ciemno, a mamy jakąś wadę wzroku i widzimy cienie. Różne sytuacje są, które, mm, w których ludzie się znajdują i przez co dużo ludzi twierdzi, że miało do czynienia ze zjawiskiem paranormalnym, a to gówno prawda. Więc zapraszam Was e, tym promującym e, filmikiem e, moją zajebistą serię do tego, aby uzbroić się w cierpliwość, bo już niebawem pojawi się pierwszy odcinek, gdzie będziemy sobie oglądać takie filmy. Jeśli jesteście zainteresowani właśnie taką formą e, sprawdzania zjawisk paranormalnych, możecie pod tym filmem w komentarzach wysyłać linki do różnych filmów, które zaobserwowaliście i które chcielibyście, abym je sprawdził i ocenił ich prawdziwość i autentyczność. Jeśli jesteście tym zainteresowani, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie, to subskrybujcie. Jeśli nie jest, to nie. Jeśli jesteście nowymi widzami, do niczego Was nie namawiam. I tak, e, i komentarz. Koniecznie zostawcie komentarz, jeśli chcecie, e, abym sprawdził jakiś film i w tym komentarzu zostawcie mi namiar na ten film, a ja go wykorzystam w kolejnym odcinku i go sobie sprawdzimy. Oczywiście pozdrawiam serdecznie e, naszego patrona, czyli e, Katarzynę W. Bardzo Ci dziękujemy za wsparcie. Na pewno wykorzystamy to w kolejnym naszym fake, zajebistym horrorze, w którym już mam nadzieję, że będziemy troszkę lepszymi aktorami, a nie jak w trudnych sprawach. Także bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i miłego wieczoru, udanej nocy i strasznej nocy. Hej!